Cześć, jestem Piotr Turkowski, jestem chirurgiem plastycznym. Przeszczepami włosów zajmuję się od lat dwunastu. Chciałem opowiedzieć o uzupełnianiu ubytków na brwiach. Jest to bardzo precyzyjna praca, jest to bardzo precyzyjny zabieg, który wymaga dużego zaangażowania. Przeszczepiając brwi, tak naprawdę musimy to robić w bardzo dużym zagęszczeniu, ponieważ wybieramy tylko włosy pojedyncze, musimy je odpowiednio przygotować, musimy je odpowiednio wyselekcjonować, dlatego że włosy na brwiach są cięższe, więc mają zupełnie inną konsystencję. Wybieramy je ze specjalnych miejsc, czy to na głowie, czy to z innych miejsc ciała, w ten sposób, aby te włosy były zupełnie naturalne. Jest kilka rzeczy, o których musicie pamiętać. Otóż włosy po przeszczepie nie wyrastają od razu, tylko zaczynają sobie odrastać po trzech czterech miesiącach, aż, aż wejdą do fazy aktywacji, czyli do takiej fazy, gdzie ten wzrost włosów następuje. Ostateczne efekty są po roku, dlatego tutaj należy wykazać się cierpliwością. Jeżeli wybierzemy okolicę dawczą, na przykład z tyłu głowy, tak, lub miejsc za uchem, gdzie te włosy są delikatne, należy pamiętać, że te brwi troszkę należy sobie co trzy czy dwa tygodnie przykracać, dlatego że one będą rosły troszkę dłuższe niż te, które mamy naturalnie w brwiach. Jeżeli przychodzą kobiety czy mężczyźni, bo też jest coraz więcej mężczyzn pytających o przeszczep czy uzupełnienie ubytków na brwiach, to jesteśmy w stanie sobie nadać taki kształt, czy przy okazji od razu wybrać taki kształt brwi, który nas interesuje. Zabieg przeszczepu włosów w okolicy brwi jest bezpieczny, jest skuteczny, wymaga dużej precyzji, wymaga dużego doświadczenia, jak i powtarzalności ośrodka, który ten zabieg wykonuje. Jest to dla nas bardzo fajny zabieg, ponieważ tutaj te efekty są spektakularne. Często kobiety czy mężczyźni tych brwi w ogóle nie mają, czy to na skutek wyskubania, czy to na skutek blizn pooparzeniowych, czy to na skutek chorób dermatologicznych. Dlatego oczywiście przed każdym przeszczepem ważna jest diagnostyka.